Hej wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z nieco innym filmikiem, jeszcze takiej tematyki na moim kanale nie było, a chodzi dokładnie o to, jak prowadzić Instagrama, jak robić fajne zdjęcia na Instagramie, żeby to wszystko wyglądało ładnie, spójnie i żeby był zachowany jakiś po prostu ukategoryzowany content. Także dzisiaj wszystkiego się dowiecie, jakie ja mam porady dla Was, jakie wskazówki i tyle. Także zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim przejdziemy do pokazywania wszystkich moich tipów i porad dla Was, to chcę Was tutaj ostrzec i przekazać Wam, że po prostu nie warto kierować się tym, co widzicie na Instagramie. Często zdjęcia na Instagramie są przerysowane, po prostu tam wlatuje taki Photoshop, że naprawdę patrzycie na to i mówicie, Boże, ja też chcę takie zdjęcie, o matko. Na przykład często zdjęcia z podróży tak wyglądają, że widzimy jakąś fotę i myślimy, Boże, jak ona pięknie wygląda i potem chcemy, jak już odwiedzimy to miejsce, zrobić sobie takie samo zdjęcie, a się okazuje, że to wygląda zupełnie inaczej, bo tak naprawdę coś tu jest doklejone. Uwierzcie mi, widziałam takie przypadki, że potrafią nawet doklejać chmury, usuwać chmury, żeby było, że jest ładniejsza pogoda. Po prostu tam się dzieją nieraz takie cyrki, że naprawdę nie ma co się tym sugerować i nie zawsze Wam wyjdzie taka idealna fota, jak jest na Instagramie, bo po prostu nieraz ona nie wygląda tak naprawdę. Ale dobrze, już tutaj nie ma co się zagłębiać w ten świat instagramowy, jak to tam wszystko mniej więcej wygląda. Chcę Wam po prostu przekazać takie podstawowe porady, jak wykonywać dobre zdjęcia. Na daną chwilę dla mnie najważniejsze jest światło. Oczywiście nie mówimy tutaj tylko o świetle dziennym, ale też oczywiście o świetle studyjnym, który jest wytwarzany przez lampy. Także tutaj są to dwie różne kategorie w zależności od tego, jakie zdjęcie tak naprawdę chcemy uzyskać. Jeśli robimy na przykład zdjęcia studyjne, makijaży, to moim zdaniem takie tło, jak ja mam z tyłu i dobra lampa Wam wystarczy. Ja Wam podlinkuję w opisie, jakie ja mam lampy, jakich używam i naprawdę tutaj nimi można skombinować jakieś fajne zdjęcie. No tylko tutaj jest różnie, bo trzeba czasami lampę przestawić w tą stronę, ustawić mniejsze natężenie, większe natężenie. Tu już tutaj tak naprawdę każdy indywidualnie kombinuje pod swoje własne upodobania i tak, jak mu się widzi najlepiej. Jeśli chodzi o fotki w świetle naturalnym, moim zdaniem najważniejsze jest, żeby była po pierwsze dobra pogoda. W zły dzień, zachmurzony, nie zrobicie dobrego zdjęcia, bo będzie ponuro, szaro-buro, będą wszędzie padać cienie i zdjęcie samo w sobie już jest skazane na porażkę. A gdy faktycznie jest pogodny dzień i dużo tego światła wpada do pomieszczenia, to wtedy można kombinować. Ja często mam coś takiego, że sprawdzam sobie pogodę i jak wiem, że zapowiada się fajny dzień, no to wtedy cały dzień planuję sobie fotki, żeby po prostu ich Pstrykać jak najwięcej jednego dnia, aby móc po prostu skorzystać z dobrego światła w danym dniu. Jeśli chodzi o zdjęcia w świetle dziennym, to musimy pamiętać, żeby najlepiej zlokalizować jakieś puste miejsce, najlepiej, żeby to była biała ściana. Jeśli nie macie białej ściany w swoim pomieszczeniu, pokoju bądź całym mieszkaniu, no to możecie sobie tutaj wywiesić prześcieradło. Teraz są też takie zdjęcia bardzo modne. Jak widzicie, tutaj są różne przykłady zdjęć z prześcieradłami i naprawdę teraz to się super sprawdza. Przede wszystkim musimy się starać, żeby było jak najmniej cieni. Kiedy zdjęcie jest wyraziste, niezacieniowane, jest takie po prostu czyste i przejrzyste, wygląda wtedy naprawdę super. Możecie zobaczyć, jak wygląda kadr w naświetlonym miejscu, praktycznie przy oknie, przy dobrym ułożeniu słońca. Moim zdaniem wszystko widać na tym zdjęciu, jest przejrzyste i bardzo ładnie prezentuje się torebka. Drugie zdjęcie zrobiłam w sypialni, gdzie nie było słońca, niezbyt ono docierało i było bardzo daleko od okna. Również jest biała ściana, ale zobaczcie, jakie są z tyłu cienie, jak to wszystko od razu gorzej wygląda. Zdjęcie takie nie będzie się prezentować tak dobrze, jak to, co pokazywałam Wam poprzednio. Także tutaj jest ogromna różnica, a zobaczcie, jaki mały element po prostu został zmieniony. Jeśli chodzi o zdjęcia w słońcu, to też w zależności od tego, jakie słońce chcecie, czy to ma być już takie wieczorne słońce, takie golden hour, czy też takie pełne, wyraziste słońce, które na przykład mamy w południe. Także to już musicie sobie dostosować indywidualnie pod siebie. Ja na przykład robię fotki na balkonie. U mnie zazwyczaj pełne słońce w tej porze, czyli w kwietniu, jest około godziny piętnastej, szesnastej i wtedy wiem, że przez tą godzinę mogę robić bardzo dużo zdjęć na balkonie, bo wtedy jest najlepsze światło, jest najwięcej słońca i fotki są już z góry tak naprawdę bardzo ładne. Tutaj znów mamy porównanie z torebką. Akurat tutaj zobaczcie, że obydwie wersje są bardzo ładne, czy to w cieniu, czy to w słońcu, bo obydwa zdjęcia są dobrze naświetlone. I tak naprawdę to już kwestia indywidualna, czy bardziej Wam się podoba to w pełnym słońcu, czy też to w cieniu. Kwestia zdjęć selfie bądź robionych samowyzwalaczem. Tutaj pokażę Wam również kolejne porównania, jak wygląda diametralnie jest inne zdjęcie zrobione właśnie w sypialni, gdzie światło nie dociera i są spore cienie, jak wygląda zdjęcie zrobione tuż przy oknie, a jak wygląda zdjęcie zrobione w słońcu. No oczywiście według mnie najbardziej źle wygląda to zrobione w sypialni, gdzie w ogóle słońce nie dociera. Także zobaczcie, to tylko jest gra światła, a możemy zrobić trzy różne zdjęcia. Tak samo efekt możemy porównać przy zdjęciu na tym tle z lampą i bez lampy. Efekt jest diametralny, więc tutaj już macie idealny przykład, jaką ważną rolę gra światło podczas robienia fotek. Przechodząc dalej, zdjęcia z samowyzwalaczem. Jak pewnie większość z Was wie, zdjęcia robione telefonem, kamerą tylnią zawsze mają lepszą jakość niż te robione przednią. Dlatego jeśli macie wprawę, no to polecam robić po prostu zdjęcia samowyzwalaczem, selfie, oczywiście wszystkie tylnią kamerą. Jeśli nie macie takiego doświadczenia i nie czujecie się w tym i dużo gorzej wygląda zdjęcie zrobione tylnią kamerą niż przednią, bo po prostu się nie widzicie, nie wiecie, jak się ustawić, to po prostu polecam Ustawić sobie lustro za... Zacięłam się. To polecam sobie ustawić lustro za telefonem i wtedy tak naprawdę widzicie, co się odbija w telefonie i widzicie jednocześnie też siebie. To jest bardzo fajny tip, jeśli nie macie wyczucia swojego ciała, nie wiecie, jak zapozować jeszcze przed tą tylnią kamerą, kiedy się nie widzicie, to tak naprawdę możecie oszukać system i sobie podłożyć lustro. I naprawdę to daje super efekty. Ja tak robię te aktualnie fotki cały czas. Ewentualnie jak już macie większą wprawę i na przykład ustawicie sobie telefon do statywu, możecie sobie sprawdzić, jak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o przednią kamerkę, a potem tylko obrócić telefon i ustawić się tak samo w tylniej. No mówię tutaj o jakichś innych fotkach, na przykład z podróży, czy gdzieś na jakichś wyjazdach, gdzie po prostu nie będziecie ze sobą nosić cały czas jakiegoś lusterka, nie? Bardzo ważna zasada, która jest aktualnie moim zdaniem bardzo modna i jak wejdziecie na Pinteresta, to jest pełno takich fotek. Ja często jak przeglądałam na Pinteresta, to mówię, jeju, jak fajnie to wygląda, skąd oni tak to robili? Albo nieraz jak widzę zdjęcia po prostu makijaży jakieś przybliżone czy coś i ja mówię, kurde, jak to jest zrobione? I po prostu nie cudujemy z telefonem, nie przykładamy go na siłę do, nie wiem, lustra, żeby zapozować jakoś fajnie, czy też nie przytykamy sobie telefonu do twarzy, żeby fajnie uchwycić oko, tylko po prostu korzystamy z funkcji oddalania i przybliżania w naszych aparatach. I to jest tak banalnie proste. Niektórzy też yy, nie lubią z tego korzystać przez to, że niby delikatnie się psuje jakość. Faktycznie delikatnie jakość się psuje, ale można to zrobić z umiarem, tak by to nie było za bardzo zauważalne. Ja Wam tutaj dam kilka przykład, przykładów takich fotek z Pinteresta na przykład, które znalazłam, jak to super wygląda u dziewczyn, które właśnie przybliżają, pokazują jakieś outfity. No moim zdaniem cudo, naprawdę cudo. Kolejna sprawa, chcecie sobie zrobić jakieś fajne zdjęcie od dołu, żeby było widać Waszą całą stylizację, bądź jesteście pod jakąś dużą y, budowlą, na przykład jakimś, nie wiem, katedrą czy pałacem kultury, no przykładowo oczywiście, i nie wiecie, jak to zrobić, żeby fajnie uchwycić całą, cały obiekt tak naprawdę, więc są na to dwa sposoby. Możecie po prostu, jak macie do góry telefon i nie wiem, tam kombinujecie, żeby to wyglądało mniej więcej o tak. Wystarczy ułożyć telefon w ten sposób, o, i wtedy kamera jest na samym dole, przy praktycznie podłodze i zdjęcie Wam wtedy wyjdzie na pewno. Jeszcze druga opcja to jest funkcja panoramy w telefonie. Obracamy telefon poziomo, włączamy panoramę i kierujemy powoli, dokładnie tak, by tam nic nam się nie wykrzywiło i również zdjęcie mamy super, wygląda jak po prostu zrobione rybim okiem. Jeśli chodzi o aspekt estetyczny, tutaj już typowo fotki pod Instagrama. Nie może się za dużo dziać na tych zdjęciach. Musi być zachowana jakaś estetyka, ład i skład.
I ja ostatnio wychodzę z w ogóle z założenia takich czystych zdjęć, zupełnie zmieniłam swój content na Instagramie i inaczej to wygląda. Kiedyś szalałam z filtrami, ale o tym też mogę zrobić osobny odcinek, jak fajnie przerabiać takie zdjęcia, skoro wolicie na przykład takie Instagramy, ale ja ostatnio stawiam na taką klasykę, takie właśnie czyste, naturalne zdjęcia. I jak takie zdjęcia uzyskać? No to moim zdaniem musicie się skupić na tym właśnie, żeby nie było za dużo kolorów, żeby to wszystko było stonowane w, jednych, w jednym odcieniu. Oczywiście na przykład możecie sobie zmieniać i nieraz wrzucić coś, gdzie bardziej wybija się niebieski, a potem zielony, ale to wszystko musi być zrobione takim łagodnym przejściem, żeby nie było za dużego kontrastu między jednym postem a drugim, tylko trzeba to zrobić jakoś powoli w czasie. Na przykład tutaj też polecam taką apkę, ja używam Unum, Wam zaraz tutaj podlinkuję, co to jest za apka i tam tak naprawdę przed wstawieniem zdjęć na Instagram możecie je sobie poukładać, jak te kwadraciki chcecie, żeby wyglądały. Na sam koniec tutaj mam zestawienie kont na Instagramie, które moim zdaniem są cudowne i tylko można od nich czerpać inspirację. I mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał, że trochę Wam mniej więcej przybliżyłam, na czym to wszystko polega, bo moim zdaniem to naprawdę są takie podstawowe zasady, o których należy pamiętać i dzięki tym zasadom tak naprawdę już zdecydowanie polepszycie jakość swoich zdjęć. Także dzięki Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie!